Pewnej spokojnej nocy ciszę śpiącego miasta Lafayette w Luizjanie przerywają krzyki dwuletniego Jamesa. Jego mama, Andrea, zrywa się na równe nogi, żeby zobaczyć, co dzieje się z jej ukochanym synem. Dwuletni chłopiec macha pięściami i krzyczy coś o płonącym samolocie, z którego nie może się wydostać. Chłopcu śni się zawsze to samo zdarzenie, że jest pilotem amerykańskiego myśliwca, który umiera zestrzelony przez Japończyków w czasie wojny na Pacyfiku. Chłopiec także na jawie opisuje coraz więcej szczegółów. Podaje nazwę statku, z którego startował, wspomina kolegę z jednostki. Dzisiaj wspólnie przyjrzymy się fascynującej historii Jamesa Leiningera, który miał pamiętać swoje poprzednie życie, kiedy był pilotem amerykańskiego myśliwca w czasie drugiej wojny światowej i szokował rodziców oraz badających go psychiatrów ilością opisywanych detali, które znalazły swoje potwierdzenie w realnych wydarzeniach sprzed urodzenia chłopca. Ja się nazywam Bartosz Migas i zapraszam na kolejne śledztwo Biura Tajemnic.